Siema mordeczki, z tej strony JANEXOWSKI i dzisiaj jest kolejny odcineczek z FFPS-a. Klikamy kontynuuj tym razem. To sobie wezmę. Tak. Ostatnio robimy jakby zakończenie. O, 101, poczekajcie. Tak, robimy zakończenie, w którym nikogo nie wpuszczamy. I potem zobaczycie, co się stanie. Oczywiście, tak jak mówiłem w pierwszym odcineczku, nie zrobię wszystkiego dzisiaj, więc jak czekacie na zakończenie, to myślę, że jeszcze z dwa albo jeden filmik musi wlecieć. Ale dobra. Bierzemy sobie, będziemy grali, musimy 9 razy w to zagrać, w to coś. Tu coś kupimy, żeby odblokować kolejny katalog. Tylko co, za bardzo tu chyba nie możemy na razie, racja? Nie możemy. Nie. Dobra, to na razie pograjmy. Jak najwięcej punktów zdobądźmy. To się chyba co 100 dają nam pieniążki, ale nie wiem. O 500 już za pierwszym razem, to jest dobry znak. 1100, mój rekordzik. Mój rekordzik. Dostaniemy 200 pieniędzy? Zobaczymy zaraz. Byleby nas nie wywaliło. Tak, 200. Możemy kupić teraz, ulepszyć sobie podłogę. Dobra, ulepszamy. Wow, poczekaj. Po jednej stronie mamy 3. Są jakieś tutaj może zabawy. To możemy sobie kupić. Albo małą... Nie, bo mamy na razie... Dobra, kupimy. Tu mamy coś do zabawy. Mamy, ale z riskiem. Ryzyko jest. Nie, na razie tego nie kupujmy. Chyba że to kosztuje 100, a ile kosztują te balony? 30. To kupimy to. I to kupimy. Powinno nam... Bo ile mamy teraz riska? 0. A, bo jeszcze może nie postawiłem? A, i tak nic nam nie dało, bo już ten health and safety jest pewnie dlatego. Ja sobie to trochę tak poukładam, żeby to było ładnie. Dobra, gramy dalej. To zagrajmy sobie. Oświetlenie jest tu gdzieś. O, albo głośniki. Kupimy to i starczy nam na oświetlenie? Starczy. Za 5 tu może coś jest, poczekajcie. Nie, chyba nie. O, wszystko jest sprzedane. Nie, nie wszystko. Za 15 i 10, jeśli już. Okej, to co? Noc, zaczynamy. Zobaczymy szybko statystyki sobie. Myślę, że są dobre. No, jak na początek.
Okej, więc to zaczynamy noc. Zobaczymy, czy na pewno nikt nam nie wszedł. Ostatnie zadanko. A tu jest też Chica Rockstar. Tak mi się wydaje, tak, bo ona tylko na takim. Okej, i co? Log off. Dobra, robimy noc, ale wychodzimy z niej jakby od razu. Czy to da się pomijać? Czy to da się pomijać? Chcę to zobaczyć. W pierwszej nocy się nie dało.
Before you is an animatronic found in the back. We are unsure.
Chyba się nie da. On mówi chyba to samo?
It is your job to
Scrap trap, mówiłem. O, da się skip. Wychodzimy. Tak, wychodzimy.
Don't forget Saturday. You want them all to be in one place.
Dobra, dobra, cicho, cicho. A, ja właśnie sobie przypomniałem, że wy tego nie słyszycie. Powiedział, że tam wszystkie animatrony mają być przed niedzielą, czy tam sobotą, nie usłyszałem do końca, zebrane. Ale my nie skupujemy złomu. Dobra. Trochę mamy więcej pieniędzy. 10 tokenów znowu. Kupimy kogoś. Albo coś. O, atmosferę 8 nam daje. O, i dobra, dobra. O, to jest dobry. To jest na przecenie, ale nie będziemy tego kupować. O, ojeju, ale risk jest wysoki. To chyba nie będzie już tanich rzeczy, prawda? A, za 2000. Czy jest tam? Nie, nie ma tu dalej nic. Kupimy sobie jakiegoś animatronika może lepszego, albo entertainment. Dobra, to kupimy. Jakiegoś animatronika może? Możemy animatronika jakiegoś? Zobaczymy, poczekajcie. Candy Cadet, nie, nie mamy pieniędzy na niego. To on kupił, ale to jest item condition terrible, więc nie chcę się narażać. Nie wiem, co daje terrible. Powiększyłbym sobie scenę, ale nie, do dwóch chyba tylko się da powiększać. Nie, do czterech, poczekajcie. Achievementa sobie możemy potem zrobić.
Nie ma ryska. Riska. Dobra. Tu musimy postawić jeszcze to. O, i z tym fajnego easter egga znam. Uff. Ale żebyśmy nie przegapili tego. Jest! Patrzcie. Jedziemy. Ja tu dowiedziałem się o drugiej rzeczy jeszcze. Jak nie znajdę, to wybaczcie. Nie, to nie jest to. A. Dzień dobry. Mhm. A, i tyle. Aha, dobra. Nie wiem, czy to chyba ominęliśmy już to, tak mi się wydaje. Tak, ominęliśmy to. O, pioseneczka zwalnia. O, i patrzcie. Idziemy do swojego domu, prawdopodobnie swojego. Wejdziemy do środka sobie. Dzień dobry. Familiada właśnie leci. Tu my pukamy do drzwi. Ale ktoś nas będzie ignorował. Czekajcie, jak to... O! No właśnie, żeby go nie ignorował. Czy ty... O! Kurde, tego nie miałem. Ktoś nas ignoruje ewidentnie. Pójdziemy sobie na zewnątrz. Sprawdzić to. Możemy tędy chyba pójść. O, możemy tędy, dobra. Są jakieś śmieci. Tą stroną nie szedłem, więc tu jak... Ale tu chyba będzie wszystko to samo, co po drugiej. A, to są krzaki. A, no to samo, co jest po drugiej. Wybite okno i ktoś nam uciekł. A nie możemy bliżej podejść. A. No, musi wrócić i tak dalej. Dobra, zobaczymy, czy bonusowy punkt dostaniemy. 100? Nie, nie dostaliśmy żadnych bonusów. Mam coś do postawienia? Nie. Dobra, finish. Tokenów nie będziemy musieli zużywać. Okej, skończyliśmy zadania. Wylogowujemy się. Kto teraz będzie? Lefty? Zgaduję, że Lefty. Scrap Baby jest chyba ostatnia.
Before you is an animatronic found in the back alley. We are unsure of its origins. It is your job to its maintenance checklist with
A, teraz jest Car Baby. Dobra, pomijamy. Takiej nie będziemy grać z nią.
Don't forget Saturday. You want them all to be in one place.
Dobra, ile nam teraz? Nowych 71. O! Dużo będzie, myślę. A, 100. 754. Dostaliśmy dolarów. Zobaczymy. A czekajcie, bo ja bym kupił to. Aha, bo nie potrzebujemy większego tego. Za 1000. Ojej, dobra, wiecie co? Coś tu kupmy. Na czym możemy zarobić. Spacją zgaduję. Czekamy. Ach, troszkę zabrakło. Jeszcze 200 i powiększymy, czyli myślę, że dwie gry. Jest! Jest! Trzeci raz albo czwarty to był. Jest, wszystko. Ale tak szybko to poszło. 11 800. Ojej, o ho, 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 boy. Dobra, pan. O, ho, ho. Poczekajcie, nie to kliknąłem. Tak, powiększymy sobie salę. <laughs> Ile poszło. Powiększamy salę. I teraz możemy kupić tę drugą scenę? Możemy. I kupimy sobie animatronika ostatniego. Straszyn Gang. Który będzie miał swoją scenę? Poczekajcie, tak pomyślimy. Ten, co się rusza, niech ma własną ten. Jest achievement! Straszyn Gang. <gasps> Plus 1000? Ja nie wiedziałem, że achievementy dają pieniądze. Ej, to poczekajcie, poczekajcie. Tak zrobimy. Tu to postawimy. Mamy mało bonus. Coś z tego musimy kupić. Jakiegoś może animatronika.
Nie wiem. To kupmy. Nie dało nam jeszcze tyle Rare Finds Auctions. Jak wydam za dużo. Jest, mamy. Ale tu są bardzo drogie rzeczy. Tak, postawię to tu. Mamy plus 100 i zobaczę, za ile są animatroniki takie. O, te, poczekajcie, jest tu taki Orville Elephant. O, good. A, 2500. Za ile jest ten Orville? 4, aha, dobra. Tu ja chciałem kupić, ile ich jest, chcę zobaczyć na początku. Za 200 kupuję, 190 kupuję, kupuję, okej, na razie mamy 3. Dostali sceny, jeden dostał, chociaż, dobra, poczekajcie. On jest trochę niski. Czekaj, jego wywalę, jego. I tu dam tego, a tu dam tego. Bucket Bob jest najlepszy. Sponsor, o, 2,5. Ale nie, dobra. Na dzisiaj kończymy. Mam nadzieję, że się odcineczek podobał. I co? Wielkie dzięki za oglądanie. Cześć!